Laudetur. Ciemne chmury się zbierają nad Rzeczpospolitą, ciemne chmury zbierają się nad Stanami. Czego się boję? Boję się coraz bardziej wyłaniającej się z sondaży i jednak z ewolucji PiSu, perspektywy koalicji PiSu z Konfederacją, przy czym pierwszym ruchem tej koalicji będzie kandydatura dla mnie Czarnka na prezydenta, co chyba staje się coraz bardziej realne, bo Czarnek jest takim kandydatem, na którego de facto zagłosuje, myślę, w znacznej mierze, jeśli nie w całości Konfederacja. Klerykalizm. Klerykalizm, skrajny konserwatyzm, przy czym gość jest wygadany, elokwentny. Ktoś, ktoś go nawet nazwał takim polskim Vance'em. Tak, coś, coś z tym jest, chociaż no jednak sądzę, że Vance jest, Vance jest utalentowanym pisarzem. Czarnek utalentowanym ani pisarzem, ani prawnikiem, mam wrażenie, nie jest, a te profesury, no to dajmy, że spokój na KUL-u. Natomiast to jest bardzo niebezpieczne, tak. Moim zdaniem kandydatura Czarnka jakkolwiek odepchnie część wyborców centrowych PiSu, ale przyciągnie tak prawie, prawie wszystkich konfederatów dalej. Przyciągnie część P S L-u, przyciągnie część świętojebliwych od Hołowni. On się teraz ugrzeczni, będzie spokojny, nie będzie groził paleniem na stosach. Mnie zawsze szokowało jedno, ta tak strasznie krótka pamięć elektoratu i taka nienachalność. No jak to k***a jest, że ludzie nie pamiętają, co było rok, dwa, trzy. My wszyscy, tu ja jestem prostaczkiem, widzieliśmy, że za Dudy, gładkiego, wygadanego, takiego nowego, że za tego czai się morda Ziobry, Kaczyńskiego, Macierewicza i tak naprawdę zamachu stanu antykonstytucyjnego. Przecież to było jasne. Dlaczego dla większości to nie jest jasne? Teraz też nic nie będzie jasne. No a niestety sondaże pokazują znudzenie elektoratu, który nie rozumie w części swojej nienachalności intelektualnej, że pewnych zmian nie da się zrobić. Tak, koalicja podobno nie dowiozła, ale jak mogła dowieść kwestię aborcji, kwestię związków partnerskich, co na razie może dowieść przy Dudzie i zresztą przy fakcie, że mamy tam też P S L. Trzeba jednak trochę myśleć. No tak, sprawczość PiSu była porażająca. No tak, w pięćset plus i w zniszczeniu Trybunału Konstytucyjnego, bo oprócz tej, tej sprawczości i tych rzekomo wielkich inwestycji na razie mamy przekop i miliardowe długi za Ostrołękę. Ale potrafili to sprzedać. Nieważne co jest, potrafili to sprzedać. I boję się, że tak, gdyby wybory odbyły się teraz, to przy demobilizacji tego młodego elektoratu, demobilizacji kobiet, mielibyśmy być może rząd koalicyjny Konfederacja PiS. To by nie potrwało długo. To jest moja jedyna nadzieja. Istnieje taka kardynalna sprzeczność interesów dwóch elektoratów. Starych, zasiłkowych, nienachalnych, głównie z prowincji, czyli PiSu, bo to jest większość. To nie są wszyscy, to jest statystyka. I uwaga, młodych, nienachalnych, żyjących w świecie ultralibertariańskiego skoku, zniesionych właściwie podatków, a przynajmniej radykalnie obniżonych, dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców. No jak to pogodzić?
Jest sobie taki pan w dresie, w ortalionach pod łapami, ma trzydzieści lat, siedzi tam, kobiety dawno wyjechały. On śpiewa przy suszących się dresach Adidasa na sznurku obok piernikowej drewnianej chatki, nie, nie zdejmę skarpet, narzeka, nie ma julek, praca jakaś gówniana, no mama siedzi na zasiłku, ale uważajcie, w każdym takim klimacie ta mama czy tata to rencista, emeryt, pracownik jakiejś budżetówki. No jak tutaj pogodzić jego obniżenie wszystkich możliwych składek, podatków z mamą, która przecież musi ciągnąć trzynastki, czternastki, piętnastki, tak po marksistowsku. Istnieje absolutna wewnętrzna sprzeczność racji ekonomicznych tych dwóch elektoratów, PiSu i Konfederacji. To by się szybko rozsypało. No poza tym jednak ja nie wierzę w jakiś ostro prorosyjski zwrot. A jak, a jak tego uniknąć bez ludzi takich jak na przykład pan Braun i jego akolici w Sejmie? No bo jeśli będzie większość, to będzie bardzo niewielka. To jednak jest straszliwa hałastra. Mimo wszystko wydaje mi się, że Brauna niewiele łączy z ludźmi od Mentzena i z drugiej strony z Bosakiem, który z nich wszystkich wydaje się być najbardziej ambitny i z największymi szansami. To jest pocieszające, że znowu ulica i w jakiejś mierze zagranica, bo nasze determinanty geopolityczne się nie zmienią. Rosja pozostanie największym zagrożeniem, a gwarantem bezpieczeństwa jednak będzie nasze miejsce w sojuszu transatlantyckim. Myślę, że dla takiego Mentzena czy Bosaka ten sojusz transatlantycki, mimo klerykalizmu i smrodku miłości do Kościoła, nie jest problemem. No ale z Braunem już jest inaczej. Przy prezydenturze Czarnka grozi nam to, no, że po prostu nie przywrócimy stabilnych, sprawnych instytucji, zostaniemy w takim chaosie prawnym i syfie. Natomiast mówię, ewentualna wygrana tej koalicji wyda się na początku katastrofą, ale to się dość szybko jednak rozsypie, bo nawet stanowiska, myślę, ich nie pogodzą. Perspektywa jest zarazem zła i zarazem nie najgorsza, tak bym mógł powiedzieć. Co będzie, zobaczymy. Jeszcze jeden ważny czynnik, który może być game changerem. Jeśli Trump wygra, automatycznie wzmocni to wszystkich prawicowców i populistów na całym świecie. Przecież on też może powiedzieć, że poprze i będzie popierał Polskę, na przykład pod rządami prawdziwych patriotów. Kto mu zabroni coś takiego powiedzieć? Złem związanym z Trumpem nie jest tylko to, że on być może porzuci Europę Wschodnią, Ukrainę. Wcale nie musi tego robić. Jest to, że gość jest kompletnie nieprzewidywalny, a w polityce kompletna nieprzewidywalność jest problemem. W każdym razie wygrana Trumpa sprawi, że ze znacznie większym prawdopodobieństwem zobaczycie, PiS postawi na ewentualnego Czarnka czy tego typu typa, jaki tam się też wyrywa, ale on chyba jeszcze nie ma szans. Jest jednak zbyt nienachalny. Ramen, ramen, ramen.